Cześć wszystkim, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie w ogóle przetestujemy naj, najlepszy serwer na świecie, czyli Craft Play. Tutaj można w ogóle cheatować, ile się chce, więc yy, nie polecam. <laughs> Nie polecam wchodzić na ten w ogóle serwer. Okej. Jesteśmy dzisiaj na koncercie, czyli na najlepszym cheacie na świecie X D. Ja nie wiem, dlaczego ja cheatuję na serwerach polskich. Ale tu się nie dostaje w ogóle bana, takie gówno. Tak w ogóle jest pierwsza, w ogóle jest pierwsza rano, więc tak trochę przypał. Yy, znaczy pierwsza, yy, wiecie, w nocy. Yy, Okej. Okay. Nie wiem, dlaczego kto dołączał takiej porze, żeby cheatować. X D. Dobra, nieważne i naprawdę to, to mnie trochę zaśmiesza. Yy, ale okej. Okay. Teraz yy, w ogóle obczajcie to, że, że nie ma scaffolda tutaj. Ale są, ale ogólnie, czy to są super, masakra. Patrzcie, na przykład jest coś takiego na, jak no fall i to i, i po prostu mam najlepsze cheaty. Nie dostaję obrażeń od upadku. Dziwię się, dlaczego nie ma cheatów lub nie ma scaffolda po prostu, nie wiem. Yy... Wow, gościu. O, siema w ogóle. Ja go plecami zabiłem? Ja tu, ale te cheaty są super. Nie, ja tu będę wbijał topa, nie? Jak chcecie, to mogę zrobić level różnikę na... Wyszedł. Wyszedł. Ja żre z tego serwa. Jak chcecie, to mogę sobie oj, wbić topę, jak chcecie w ogóle. X D. W ogóle ten X Anime Girl to jest chyba ten, ten od, ten, co ma kanał z dwudziestoma para, pora subami i on tam koksił na M C gry. Ale nie wiem, czy to on. Yy, ale okej. Halo? Aha, łóżko zostało zniszczone. Super, masakra straszna. Yy, to coś pogięło. Niby... Nie, w ogóle to jest taki serwer powalony, że po prostu nawet nie ma villagerów. Nie no, masakra, nie.
O, o, pojawia się. Trzeba czekać, jak się... O, dobra. Jak się pojawia, to jest... Nie... Co to jest to za serwer, gdzie nie ma villagerów, to, to po prostu, no. Dobra, nie, nie komentuję. Ale to jest naprawdę bekowy serwer, można to cheatować, przecież to jest po G M C gry. Nie, nie, serio, tu będę chyba wbijał topy na, na najlepszym cheacie. Został jakiś białas, który tam jest przy okazji. A, a wezmę do tego P V P. P V P, kurwa nie P V P. Dajcie, dajcie, o, S, dobra, Enała, nała typia. Wezmę sobie Sharpnessa, bo może być ostro, jeśli on ma cheaty, bo podobno ma cheaty. A nie, bo on umarł? Ja, o kurde, aha, bo on tu ma w ogóle... Co to jest za serwer porypany? Co jest? Nie, ja tu wbijam topę, jelo. Nie, no ja, ja tu wbijam topę, jelo. Nie, w ogóle chłop się tepnął jeszcze. Nie, dobra, idziemy na kolejną arenkę. Ale to jest taki serwer, że ja nie mogę, no. I... Okej, on będzie miał scaffolda na dziesięć procent. Niestety w tym cheacie nie ma scaffolda. Ktoś sobie zapomniał dodać scaffolda. Łe, łe, gościu. Yy, ej, nie, on na pewno ma cheaty, no bez kitu. Jak on nie ma cheatów, to, to w ogóle beka. Dobra. A, chyba nie ma scaffolda, dobra. Yy. Aha. Coś nie wyszło. Coś nie... Okej. Coś nie wyszło, X D. Jezus, dobra, przeżyłem. Ej, oni serio nie mają cheatów? Czy jak? Za... Jak? Za bum bamba. E, nie rozumiem nic. Oj, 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 byczku, uciekamy stąd. Siema. Ej, o. X D. Nie, on nawet tego nie szcza. Eee, no, no. Eee, także... Fajny surf, polecam bardzo serdecznie. Ej, kto? Nie.
I co teraz? Ej, pewnie oni teraz się pytają, i co teraz, nie mamy wełny? Ale serio, nie ma w ogóle tego. Bez kitu. Nie. Co jak ja mam przeżyć? O. Przecież tutaj nie ma villagerów do handlowania, nie? A przecież co ja się boję, skoro mam no fala? Przecież tu nie... O, albo... Ej, ale w jednym, w jednym jest, w drugim nie ma jakby. Nie rozumiem. Dobra. Trudno. Potem będzie kończyć. Okej, bo jest jakby pierwsza w nocy. Ja rżę. Ja rżę z tego serwa. I jeszcze nie dostaję obrażeń. Najlepsze cheaty. Conceit polecam bardzo serdecznie. Jeśli ktoś jeszcze nie zainstalował. Ej, ale to nie było nasza nóżka. Ej, co ja przecież... Ja nie widzę, że ja na nią tak umiem. O gościu. Aha, on ma no fala, okej. Okay. Aha, znam w ogóle tego typa. On w ogóle, on jest koksem jakimś. I on podobno jest dobry. Skoro ma cheaty. <laughs> Strasznie się stało. Po co ja na niego nawalam fireballami, skoro on i tak jakby... Tylko szkoda, że tu nie... Ach, właśnie dlatego, właśnie dlatego tutaj mogę sobie dodać jeszcze... Nie rozumiem tego serwa. Naprawdę. Zostawcie łapkę w górę. Nie, dobra, ale tak serio to zostawcie łapeczkę. Eee, no i w sumie to tyle i cześć.